Siemano, z tej strony Wowka. W tym odcinku do wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca. Siemano, z tej strony Wowka, jesteśmy na Case Dropie, robimy od pięćdziesięciu złotych do kosy, zobaczymy, jak to nam pójdzie. Po wejściu na stronę użyj kod promocyjny, klikacie tutaj kod Wowka, tutaj kod dodaje wam jedenaście procent do doładowania i skrzyneczkę Silver na start, więc super sprawa. Kto chce, może kliknąć sobie doładuj, no i tutaj macie Blika, PaySafe Carda, S M S-y, bank, Wizę, Zena, płatność skinami, PayPalem, krypto i Skrillem, więc są, słuchajcie, możliwości, a my zaczynamy dzisiejszy odcineczek. Eee, zobaczymy, słuchajcie, co tutaj uda się nam dzisiaj zrobić, więc zaczynamy. Myślę, że zaczniemy, słuchajcie, ten odcinek od skrzyneczki Champion. Klikniemy sobie jedna skrzyneczka na start, zobaczymy, czy coś ciekawszego nam tutaj poleci, czy jednak nie. Będzie czerwony gloczek, kurde, bardzo blisko, bardzo przyjemnie mogą być. dwa dwadzieścia osiem, ok. Eee, sprzedajemy, dziękuję, nie, nie, nie. Ja tutaj liczyłem tego Glocka, kurczę, w przypadku tego Glocka byłby naprawdę w porządku, piętnaście złotych, więc piątka do przodu by była. Dobra, próbujemy jeszcze raz, sprawdzamy, czy tutaj coś ciekawszego będzie. No kurde, zobaczcie, że wszystko pomiędzy skinami Wormgod nam wypada. Nawet nie widzę, że to jest Wormgod, ale on zwraca, zwraca jak najbardziej. Przez to, że weszły te skiny z C S A dwójki, one, słuchajcie, zupełnie inaczej wyglądają na grafikach. Dobra, idziemy po kontrola. Hmm, ja chciałbym Terro stronę sobie wybrać. A, tutaj tak, interesuje mnie powiedzmy, że piętnaście złotych, jakiś pięć siedem na przykład. Otwieramy, sprawdzamy, słuchajcie, czy będzie pomarańczowy kolor w tym momencie. Jest pomarańczowy, dobra, super. Ja jestem zadowolony z tego wyniku. Okej, gdzie podziękował? Podziękował i spadam. czterdzieści dziewięć złotych, więc wróciliśmy. Mm, idziemy teraz e, zobaczyć jakieś tutaj skrzyneczki e, ciekawsze. Poszukamy sobie flow dropsy, no to wiadomo, to są milspeki i inne sprawy, to nas nie interesuje. Naklejki, naklejki może, słuchajcie, spróbujemy sobie tworzyć. Nawet ze trzy, słuchajcie, nawet ze trzy, mm, trzy skrzyneczki z naklejeczkami. Zobaczymy, może jakaś ciekawsza naklejka by nam faktycznie poleciała. No i by to mogło naprawdę nam bardzo pomóc, ale niestety nie ma takiej chęci ta skrzyneczka, że rzuci nam jakoś lepszo. Skrzynki z C S A dwójki, e, znaczy ogólnie z C S A, no nie, no bo to są Huntsmany i tak dalej, i tak dalej, breakouty, więc to są skrzyneczki, które były w starych operacjach. Ej, zobaczcie, co tutaj w ogóle jest, no nie? Szansówki na kosy. Ja to tak nazwałem, no nie? Szansówki na kosę. A żeby wygrać PaySafe Carda, napiszcie, w jakim waszym zdaniem jest najlepszy telefon i obok liczbę od jednego do pięciu.
Dobra, wróciłem, <laughs> e, e, otworzyłem drzwi i wróciłem, e, teraz tak. Mm, lecimy. W szansówkach mówiłem chyba, to tak, pięćdziesiąt trzy złote na pięć procent, więc aktualnie totalnie nas to nie interesują. Zobaczmy skrzyneczkę Słoneczny Drop. Ciekawie to, ciekawa nazwa bardzo. Są koski nawet, więc... I rękawice. Są koski i rękawice, więc klikniemy, słuchajcie. Klikniemy, sprawdzimy, czemu by nie koski. Kurde, <laughs> dobra, nie, nie mam totalnie wyczucia w otwieraniu właśnie e, tych, tych skrzynek, no nie? Totalnie nie wiem, co poleci. Zawsze mnie to zaskakuje, ale myślę, że z czasem będzie wyczute. Myślę, że będzie wyczute. To jest strefa chillu. Tradycyjne. To są goldy, klucze, inne tego typu sprawy. Limitowane edycje, więc tutaj skrzyneczki, które są limitowane, powodzenia, ok, ile to jest? dziewięć dwadzieścia pięć, skrzynia jest limitowana, skrzynia, z... ile tu jest? O kurczę, zobaczcie, to jest taka mm, półtorej procenta szans na to, nawet niecałe półtorej procenta szans na to, że poleci kosa, więc to jest skrzynia takiego ryzyka, no nie, ja bym tak to nazwał po prostu. Wracamy do strefy tradycyjnej może, klucze, ok, no nie? No dobra, zobaczmy, co, po ile są w ogóle kluczyki. sześćdziesiąt złotych, sześćdziesiąt parę. Mogą wypaść te skrzyneczki. Dobra, sprawdźmy. No nie, skrzyneczka z kluczami i skrzyniami. Może być to naprawdę e, ciekawa rzecz. Ej, będzie, będzie klucz, będzie, dobra, mamy klucz do Chroma Case'a, który kosztuje czterdzieści jeden złotych, więc ej, bardzo ładnie, bardzo ładnie ta skrzyneczka z kluczami. Zobaczcie, sześćdziesiąt cztery złote mamy. Jeszcze raz, dobra, kliknijmy jeszcze raz, dwadzieścia sześć złotych kosztuje, nie ma co się oszukiwać, więc troszeczkę kosztuje ta skrzynia, ale pierwsze co nam wypadło to jest klucz, niestety, drugą jest rewolwer case za siedem pięćdziesiąt, więc yy, kręcimy się, kurczę, kręcimy się w kółko. Nie mogę znaleźć odpowiedniej taktyki, może pójdźmy do tych skrzyneczek z eventu, może clutch case, może clutch case sprawdzimy, może coś ciekawego on tutaj nam wyrzuci. Rękawice są, z rękawice mając możemy już bez problemu jakieś kontrole na kosę porobić, więc tutaj myślę, żeby nie było problemu, gdyby wypadły rękawice, ale nam nie wypadają tylko A W P, słuchajcie, za czterdzieści osiem złotych, czekajcie, a skrzynka jest za dwadzieścia jeden, dobra, to był bardzo dobry drop, przepraszam bardzo, głównie tutaj na pewno pomógł StatTrak temu skinowi, ale mamy siedemdziesiąt dwa złote, czyli słuchajcie, do przodu, do przodu jak najbardziej. Hmm, idziemy dalej, rękawice przelatują, będzie Neon Noir, aj kurde, blisko, blisko, blisko bardzo tego Neon Noira i jeszcze raz, słuchajcie, jeszcze raz, spodobała mi się w miarę ta skrzyneczka, więc zobaczymy, słuchajcie, proszę kciuki, dawajcie, dawaj, a tutaj nie no, nawet StatTrak, myślę, temu skinowi nawet StatTrak nie pomoże, no jasne, że nie, kurczę, on tak wyglądał, on tak wyglądał właśnie, dobra, sprzedajemy wszystko do graffiti, nie, to wszystko leci na sprzedaż, czterdzieści cztery złote.
Mm. Idziemy, dobra, spróbujmy. Skrzynia, która praktycznie wszystko kosztuje, co mamy. No ale jeśli Huntsmana byśmy trafili w odcinku od pięćdziesięciu złotych do kosy, no to to był chyba jeden z najlepszych takich odcinków, więc kciuki trzymamy za Huntsmana. Przelatuje dwa razy już. Print Stream byłby elegancki. P dwieście pięćdziesiąt C A, no niekoniecznie. trzynaście złotych, P dziewięćdziesiąt, no ale była możliwość zdobycia Huntsmana. Nie ma co się oszukiwać, osiemnaście złotych. Myślę, że to jest odpowiedni moment, w którym przechodzimy na kontrola. No i takie osiemnaście złotych, myślę, że czterdzieści jak najbardziej byśmy chcieli. Będzie fajna naklej-, naklejka. E, albo czekajcie, pójdźmy w M cztery, dobra, M cztery. Fajniejsza sprawa, myślę. E, dobra, prawie mamy, prawie mamy, dajmy. E, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Dobra, czekajcie, w złą stronę kręcę, przepraszam bardzo. Ej, dodaj. Dobra, przepraszam bardzo, jednak dobrze, przepraszam. Dobra, nic nie dodaj, nic nie dodaj, nic nie dodaj. Dobra, otwórz, siedemnaście, czterdzieści procent szans na to, że ten skin tutaj się pojawi i wypada, słuchajcie, bez problemu, auk. Ja pierdzielę, bez problemu. No mamy to bez problemu. Podjąłem próbę, słuchajcie, podjąłem próbę. Nie poszło tym razem, ale ja i tak dalej będę próbować, w końcu ta koska się pojawi. Evencik, słuchajcie, ciągle trwa, więc tutaj możecie jak najbardziej sobie do niego wbijać. Zbieracie punkciki, zajmujecie miejsce w rankingu, jest super sprawa z tym. Możecie generować, słuchajcie, sobie skiny na generatorze. Ja mam osiemset czterdzieści jeden punktów, więc spróbujmy za dwieście, ok. O, sześćset max minimalnie, ok, sześćset to jest minimum, więc ok, generujemy, zobaczmy, jak to, słuchajcie, będzie się prezentowało. Otwiera się skrzynia, z której, słuchajcie, wypada skin za złoty czterdzieści osiem. Dodatkowo mamy też karty, tutaj można sobie, słuchajcie, otwierać te karty za punkciki. I kapsuły, więc kapsuły tak samo po pięćset, słuchajcie, więc tutaj pucharków klikamy sobie, odkrywamy i tutaj się ukryją za tym skiny, więc takie oto skiny. Czekajcie, otworzymy sobie jeszcze karty. Zobaczmy, co tam będzie z kartami. Otwórz kartę, za kartą się kryje naklejeczka, tutaj skinek, potwieramy wszystkie, otworzę wszystkie, zobaczymy, co będzie. Ok, to są bonusowe, tutaj jest drugi poziom, więc są droższe, ok. Tutaj dziewięćdziesiąt pięć, no tych, tego poziomu już nie mogę. Dobra, ode mnie to by było tyle. Dzięki za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.